Jego tatuaż brzmi: zabijam dla przyjemności.
Wywiad zakończył apelem: matki, dbajcie o swoje dzieci.
Sceny zbrodni w RMF FM.
Zacznę od pytania, czy można być seryjnym zabójcą, zabić setkę osób i zostać uwielbianym celebrytą? W Brazylii to możliwe. Za moment sprawa jednego z największych zbrodniarzy Ameryki Południowej, Pedro Rodrigues Filho, nazywany brazylijskim Dexterem.
A później potwór z Morumbi w São Paulo. On zszedł na przestępczą ścieżkę przez swoją mamę. Zostańcie z RMF FM.
Sceny zbrodni w RMF FM.
Dzisiaj przenosimy się do Brazylii.
Minęły właśnie 2 lata, gdy w głośnym zamachu zginął Pedro Rodrigues Filho. Celebryta, którego w sieci śledziły miliony Brazylijczyków, został zastrzelony przez niezidentyfikowanych gangsterów za to, że mordował innych gangsterów. Ta historia w skrócie jest skomplikowana niczym brazylijska telenowela i o wiele bardziej brutalna.
Pedro urodził się 12 lipca 1954 roku na niewielkiej farmie Santa Rita do Sapucaí w Brazylii. Już jego przyjście na świat powinno być dowodem w sprawie przeciwko jego ojcu. Lekarze zauważyli, że maleńka czaszka noworodka pokryta jest siniakami. To jego ojciec bił i kopał swoją ciężarną partnerkę po brzuchu tak dotkliwie, że jej dziecko mocno obrywało.
Pedro ma 3 braci i 10 sióstr. Rodzina jest bardzo uboga, nawet jak na standardy brazylijskie. Dzieci przez większość czasu muszą o siebie same się troszczyć. Jego dzieciństwo pełne było przemocy, no nie znał lepszych sposobów na załatwianie problemów, więc sam także był niezwykle brutalny dla swoich kolegów. W wieku 10 lat zaczął kraść. Krążą plotki, że pierwszy raz zabił, gdy miał 11 lat, ale nikt tego do końca tak naprawdę nie wie.
Bezwzględny był także dla swojej rodziny. W czasie kłótni z kuzynem próbował go wrzucić do prasy trzciny cukrowej w młynie. Do tego pociął go maczetą. Kuzyn cudem uszedł z życiem. Pedro miał wtedy, uwaga, 13 lat.
Mówiliśmy o okropnych relacjach z przemocowym ojcem, a jednak to właśnie z powodu taty i dla taty zabił po raz pierwszy. Gdy zastępca burmistrza miasteczka Alfenias zwolnił z pracy jego ojca, szkolnego ochroniarza, za kradzież lunchów dla uczniów, 14-letni wówczas Pedro idzie pomścić swojego tatę. Bierze starą strzelbę dziadka i w biały dzień w centrum miasta przed ratuszem strzela do znienawidzonego urzędnika. Wiceburmistrz umiera.
Nie wiadomo, czy ojciec faktycznie był winny kradzieży. W każdym razie synowi opowiada, że zwolnienie go ze szkoły było pomyłką. Ktoś inny był złodziejem jedzenia ze szkolnej kuchni. Tato wskazuje jako winnego swojego kolegę z pracy, także szkolnego strażnika. Pedro chce mścić się dalej za to, że jego uboga rodzina straciła tak dobre źródło utrzymania. I także tego złodzieja zastrzelił.
Pedro, nazywany pieszczotliwie przez matkę dla odróżnienia od ojca, który ma tak samo na imię Pedrinho, Piotruś, po tych zabójstwach ucieka do Mogi das Cruzes. Dziś te przedmieścia największego brazylijskiego miasta São Paulo kojarzą nam się z piłkarzem Neymarem, to stamtąd pochodził. Pedrinho jednak w latach 70. robi tam zupełnie inną karierę.
W tym mieście nie brakuje osiedli biedy i wysokiej przestępczości, w której ktoś taki jak on może po prostu zniknąć. Tu na cel wziął przestępców. Zaczął okradać z łupów kryjówki dealerów narkotykowych. W tym mieście kwitnie handel ludźmi i narkotykami. Z jego ręki zaczynają ginąć przedstawiciele obu tych przestępczych frakcji.
Ale nie gardził także napadami na sklepy niewinnych, praworządnych obywateli. Jeśli chodzi o dziuple dealerów, nie patyczkował się przy tym. Jeśli ktoś go na tym nakrył, po prostu tę osobę zabijał. Zastrzelił także jednego z szefów narkotykowych gangów i zajął jego miejsce. Próbował dosłownie przyjąć jego tożsamość.
Rywalizowali z nim o tytuł bossa trzej koledzy z tego gangu. Wszystkich zamordował. Jako lokalny boss brutalnie zaczął rozprawiać się z konkurencją. Doszło do wojny gangów o wpływy.
Był wtedy nastolatkiem. No i jak to nastolatek zakochał się do szaleństwa, zamieszkał z Botinią, jak ją nazywał. Maria Aparecida Olimpia zaszła z nim w ciążę. Mówiliśmy, że rozpętał wojnę gangów. Chcąc zadać bolesny cios Pedrinho, jego konkurenci narkotykowi w 1971 roku zamordowali jego ciężarną dziewczynę i to w taki sposób, że nie było wątpliwości, iż miała cierpieć.
Pedro wpadł w szał. Nie miał litości dla członków konkurencyjnych gangów, porywał ich i brutalnie torturował, by poznać wykonawców i zleceniodawców zamordowania jego ukochanej. W końcu od byłej żony jednego z konkurencyjnych bossów dowiedział się, że to właśnie jej ex zlecił zabójstwo Bottini.
Wiedział już kto. Uznał, że musi uderzyć tak brutalnie, by całe miasto wiedziało, że nie ma z nim żartów. Dowiedział się, że zabójca jego dziewczyny i jego nienarodzonego dziecka bierze kolejny ślub, że bawią się na weselu także jego gangsterzy. Zebrał swoich kolegów, uzbrojonych po zęby, wkroczył na przyjęcie i otworzył ogień.
Wesele zmieniło się w krwawą jatkę. Zabił 7 osób, ranił 16.
Pedro Rodriguez Filho nie miał jeszcze 18 lat, a już stał na czele gangu i wywołał wojnę o wpływy w handlu narkotykami. Mówi się, że ma na koncie co najmniej kilkanaście ofiar, ale niektóre źródła podają, że już 23 zabójstwa.
Po krwawej jatce na weselu lokalnego bossa są dziesiątki świadków jego zbrodni. Stał się najbardziej poszukiwanym przestępcą w kraju. Media nazwały go Pedrinho Matador, czyli Piotruś Zabójca. Policja szybko trafia na jego trop. Aresztowano go 24 maja 1973 roku. Nie miał jeszcze wtedy 19 lat.
Policja zamknęła go w radiowozie, w którym już wcześniej znajdował się inny przestępca. Mężczyzna został aresztowany za gwałt, jednak nie doczekał wyroku. Zginął w tym właśnie radiowozie. W trakcie transportu Pedro skręcił mu kark, bo, jak powiedział, nie lubił gwałcicieli. Usłyszał wyrok za te liczne morderstwa, w sumie 128 lat odsiadki.
I wtedy dowiaduje się, że jego ojciec został aresztowany. Całe życie niezwykle brutalnie traktował swoją partnerkę. W końcu doszło do największej tragedii. Pedro senior znalazł kolejny powód do kłótni, ale tym razem sięgnął po maczetę i zabił matkę Pedro juniora. 23 cięcia. Kobieta nie miała szans.
Ojca aresztowano i wyobraźcie sobie, trafił do tego samego więzienia co syn. Pedrinho, gdy się o tym dowiedział, odwiedził celę swojego taty. Patrzyli sobie w oczy z nienawiścią. Pedro sięgnął po przemycony do więzienia nóż i dźgnął ojca, a potem jeszcze raz i jeszcze raz 22 pchnięcia w furii i zemście.
Krwawa legenda, którą sam podsycał, opowiadał o tym w wywiadach, mówi, że zaraz po zabójstwie swojego ojca wyciął mu z klatki piersiowej serce i surowe jeszcze ciepłe zjadł, a właściwie przeżuł i wypluł. To miał być akt największej pogardy.
Gazety, opisując tę zemstę na ojcu, przypomniały inne liczne zabójstwa nastoletniego Brazylijczyka, podkreślając, że z jego ręki ginęli groźni przestępcy. Rodriguezowi mogła się spodobać ta sława mściciela, zabójcy zbrodniarzy. Gdy trafił do więzienia, zaczął zabijać tych z najcięższymi wyrokami.
Sam do takich przestępców należał, a jednak sprawiedliwość wymierzał tym innym. Siedział z gwałcicielami, zabójcami, pedofilami i mordował jednego za drugim. Przynajmniej tak opisywały media. Za kratami zamordował co najmniej 40 skazańców.
Choć według współwięźniów prawda wyglądała inaczej. To nie było żadne takie romantyczne wymierzanie sprawiedliwości. Pedrinho Matador po prostu walczył w więzieniu o życie, o wpływy, o pozycję. Nigdy się nie wahał.
Śmierć konkurentów po prostu rozwiązywała permanentnie problemy, choć przysparzała mu nowych problemów, te kolejne rozwiązywał w taki sam ostateczny sposób.
To, jak okrutnym był człowiekiem, najlepiej opisuje historia jednego ze współwięźniów z jego celi. Zabił go dlatego, że ten za głośno chrapał. Inny podpadł mu i zginął tylko dlatego, że jego twarz nie spodobała się Pedro.
Do więzienia trafił z wyrokiem, jak wspomnieliśmy, 128 lat odsiadki. Być może uznał, że skoro i tak nie wyjdzie na wolność, nie ma nic do stracenia. Kolejne zabójstwa dodawały mu jednak kolejne lata do wyroku. W sumie łączna ilość zasądzonej odsiadki w 2003 roku przekroczyła 400 lat.
A jednak brazylijskie prawo zmieniło się. Nowy kodeks już nie przewidywał takiego sumowania. Maksymalnie skazany mógł odsiedzieć 30 lat. Niedawno tę górną granicę zwiększono do 40 lat.
Co najmniej kilkanaście morderstw, zanim stał się pełnoletni. Ponad 40 zabójstw za kratkami, w tym morderstwo własnego ojca w więziennej celi. W sumie udowodniono mu zabójstwo 71 osób, ale podejrzewa się, że na swoim koncie ma ponad 100 ofiar, do czego sam się przyznawał, ale dokładnej liczby nie znał. Sam już stracił rachubę.
A jednak po 30 latach prawo brazylijskie nakazywało zakończyć jego odsiadkę. Oczywiście nikt nie miał wątpliwości, że to człowiek, który nie przeszedł w żadnym stopniu resocjalizacji. Opuścił więzienie w 2007 roku, ale policja miała na niego oko. Media pisały o potworze, który korzysta z wolności.
W 2011 roku wymiar sprawiedliwości wykorzystał naprawdę błahy pretekst, by ponownie go aresztować. Oficjalny powód? Udział w zamieszkach. Ale w warunkach recydywy miał spędzić w więzieniu kolejnych 8 lat. Ostatecznie wyszedł na wolność warunkowo, uwaga, za dobre sprawowanie 10 grudnia 2018 roku.
Wtedy media pokazywały jego twarz. Stał się rozpoznawalny niemal w równym stopniu co najsłynniejsi aktorzy tych brazylijskich telewizyjnych tasiemców. Jego sławę porównywano do sławy gwiazd futbolu. Jako że sam podkreślał, iż zabijał wyłącznie innych bandziorów, był wręcz kochany jako mściciel, który sam wymierza sprawiedliwość.
Tatuaż, który zrobił sobie na ramieniu, zdaje się mówić jednak bardziej prawdę. Napis brzmi: zabijam dla przyjemności. A jednak Pedrinho Matador zyskał nowy przydomek – brazylijski Dexter, co z kolei nawiązuje do słynnego serialu. I tu ciekawostka, twórca postaci książkowego Dextera wzorował się, inspirował właśnie zbrodniami Rodriguesa. Na podstawie książki powstał serial i tak oto przydomek wrócił do właściwej osoby.
Nazywano go też południowoamerykańskim Punisherem, co z kolei nawiązuje do postaci mściciela z popularnych komiksów. Pedro, jak gwiazda kina, rozdawał autografy.
Na ulicy z fanami robił sobie chętnie selfie. W mediach mówił, jak bardzo zmieniło się jego życie. Dzięki wierze nie jest już tym samym człowiekiem. Wrzucił nawet do sieci wideo z ceremonii chrztu poprzez całkowite zanurzenie swojego ciała w wodzie.
Zamieścił przy tym tytuł Pedrinho Matador umiera w wieku 66 lat. Zmył tą wodą chrztu dawne grzechy, wyszedł z wody odrodzony nowy człowiek. I miliony mu uwierzyły w tę zmianę. Wywiady z nim zyskują rekordową oglądalność. Założył kanał na brazylijskim YouTubie Pedrinho X Matador. Wydał książkę autobiografię.
Mówił, że żałuje swoich zbrodni. Jednocześnie usprawiedliwiał się, że większość z tych, którzy zginęli z jego ręki, to nie były niewiniątka. Zginęli dla dobra społeczeństwa, by Brazylia była bezpiecznym krajem. Ma ćwierć miliona obserwujących. Jego filmy łącznie wyświetlono ponad 40 milionów razy. Komentuje najgłośniejsze zbrodnie z tego kraju, opisuje je ze swojej perspektywy. Opowiada na nich też, że wiedzie życie emeryta, łowi ryby, cieszy się leniwymi porankami i wschodami słońca. Smakuje po prostu jesieni życia. Taki bardzo sielski obraz.
A jednak nie dane mu było dożyć późnej starości. Pedro ma 68 lat. Jest niedziela, 5 marca 2023 roku, około godziny 9:50. Odwiedza dom swojej siostry w Mogi das Cruzes. Adres Rua José Rodrigues da Costa, numer 45. Siedzi na krześle przed domem.
Podchodzi do niego dwóch mężczyzn. Jeden z nich ma maskę Jokera, wyciąga broń i 4 razy trafia Pedrinho. Usta, brzuch, lewa pacha i plecy, ale przeżył postrzał.
Drugi ze sprawców w chirurgicznej maseczce na ustach i nosie wyciąga kuchenny długi nóż i podcina seryjnemu zabójcy gardło. Mężczyźni biegną szybko do czarnego Volkswagena Golfa stojącego na wolnych obrotach. Tu czeka na nich kierowca. Wrzuca bieg i szybko odjeżdżają.
Żandarmeria wojskowa szybko wytropiła auto. Sprawcy oblali fotele i dywaniki benzyną. Pewnie chcieli podpalić samochód, by zatrzeć ślady. Ale jednak coś poszło nie tak. Podpalona przez nich tektura zgasła. W aucie znaleziono ubrania sprawców, maseczkę, 2 pociski. Zabezpieczono materiał DNA co najmniej jednego sprawcy.
A jednak nie udało się zatrzymać morderców. Do tej pory więc nie dowiedzieliśmy się, czy to była zemsta gangsterów za innych gangsterów, czy zwykli obywatele Brazylii postanowili wymierzyć swoją sprawiedliwość.
Dziś gorąca Brazylia, gigantyczny kraj pełen kontrastów. Z jednej strony nowoczesne technologie, prężnie rozwijający się przemysł i rolnictwo, a z drugiej dzielnice biedy, wysoka przestępczość i dzikie plemiona żyjące w kompletnej izolacji od świata.
Tym razem przenosimy się do miejscowości Lagoa Nova w północno-wschodniej Brazylii. Tutaj w grudniu 1945 roku przyszedł na świat José Paz Bezerra. Jego życie moglibyśmy zdecydowanie zaliczyć do tego bardziej ponurego oblicza tego kraju. Ojciec chłopaka cierpiał na trąd. Ta przewlekła choroba zakaźna zamieniła życie rodziny w koszmar. A główny ciężar opieki nad niedołężnym rodzicem spadł na małego José. To on musiał opatrywać gnijące rany ojca, który był przykuty do łóżka.
Maria Paz musiała jakoś zarobić na chleb, a w przypadku tej małej, biednej miejscowości o pracę dla kobiety nie było łatwo. Koniec końców, nie widząc innych perspektyw, zdecydowała się sprzedawać swoje ciało mężczyznom. W trosce o opinię, broniąc się przed ostracyzmem sąsiadów, idąc do klienta, zabierała ze sobą syna, aby wyglądało to na zwykły spacer z dzieckiem.
To odbiło się na psychice małego José. W jego pamięci utkwiły sceny, gdy mama znika z jakimś przypadkowym facetem w lesie, a on czeka na nią, aż wróci. Chłopiec był wściekły na rodzicielkę, bo w tym czasie bezradny chory ojciec przebywał sam w domu, bez żadnej opieki.
Chory na trąd mężczyzna zmarł, gdy José Bezerra miał 10 lat. Poszukując lepszego życia, wdowa, jej syn i córka przeprowadzili się do Rio de Janeiro. Zamieszkali w fawelach, czyli dzielnicy biedoty. Maria Paz znalazła wkrótce nowego towarzysza życia, niejakiego Severinho. Wybuchowy mężczyzna nie pałał sympatią do dziecka. José zeznał po latach, że przywiązywano go do łóżka i zostawiano w takiej pozycji nawet na kilka dni.
Ta toksyczna relacja nie trwała długo. Kolejny wybranek Marii również nie zaakceptował José. Kobieta dalej zarabiała na ulicy. Niechęć José do matki narastała, a wychowywaniem dziecka zajęła się ulica. Nastoletni chłopiec uciekał z domu i regularnie lądował za kratami. Patologie, w których dorastał, doprowadziły do rozmaitych odchyleń w jego zachowaniu, w tym na tle seksualnym. Możemy znaleźć m.in. informację, że José dokonywał samookaleczeń, aby zobaczyć krew.
Po osiągnięciu pełnoletności trafił do armii, ale szybko został z niej wyrzucony po tym, jak oskarżono go o kradzieże. Ostatecznie zamieszkał w okolicach São Paulo.
José Paz Bezerra był przystojny i czarujący, dlatego bardzo szybko nawiązywał bliskie relacje z kobietami. W latach 70. nazwisko Bezerra znała już cała Brazylia, niestety w najgorszym możliwym kontekście.
W tej historii jest lipiec 1970 roku. Pewna nauczycielka wsiada do taksówki, prosi kierowcę, aby zawiózł ją do domu, ale mężczyzna mija wskazany adres. Mówi pasażerce, że zawiezie ją do dzielnicy Morumbi w São Paulo. Przerażonej kobiecie udaje się jednak uciec. Otwiera drzwi i wyskakuje z pędzącego samochodu. Sprawę zgłasza na policję. Przekazuje dokładny opis porywacza, na podstawie którego powstał portret pamięciowy. Niestety funkcjonariusze nie byli w stanie zidentyfikować tego mężczyzny. Gdyby wtedy zatrzymano José Paz Bezerra, udałoby się uratować życie wielu kobietom.
Do policji zaczynają docierać zgłoszenia związane z przerażającymi odkryciami. Na opuszczonych placach, w zaroślach natrafiano na nagie ciała zamordowanych kobiet. Modus operandi jest prawie zawsze taki sam. Ofiary skrępowane za pomocą swojego ubrania, kneblowane m.in. biustonoszem. Przyczyną śmierci zazwyczaj jest uduszenie. Ofiary zostały wykorzystane po śmierci. Napastnik okradał kobiety z kosztowności i rzeczy osobistych. Nie było żadnych świadków, nie było konkretnych tropów. Sprawca pozostawał na wolności.
Śledztwo stało w miejscu. Kto wie, kiedy policja trafiłaby na trop José Bezerra, gdyby nie pewne zdarzenie z 8 października 1970 roku. Wówczas na policję zgłoszono kradzież biżuterii znacznej wartości z rezydencji Via Olimpia. Śledczy rozpoczęli od rozpytania pracującego tam personelu. Jedną z takich osób była kucharka, 37-letnia Aparecida da Silva Oliveira. Policjanci od razu zauważyli, że kobieta zachowuje się dość dziwnie. Jest mocno zestresowana.
Ciągle zmieniała wersję zdarzeń na temat tego, gdzie aktualnie znajduje się zatrudniony w rezydencji kamerdyner, którym był José Paz Bezerra. Aresztowana Aparecida nie wytrzymała presji, powiedziała śledczym, że to José ukradł kosztowności i uciekł. Przekazała również policjantom inną szokującą informację. Mój kochanek, José, jest dusicielem. To on zabił 5 kobiet w lipcu.
Aby sprawdzić te rewelacje, przeszukano dom, w którym Aparecida mieszkała z José i dwiema córkami. Śledczy zlokalizowali tam ubrania, biżuterię i rzeczy osobiste należące do zamordowanych kobiet. Do tego natrafili na wycinki artykułów z gazet dotyczących zbrodni dusiciela z São Paulo.
Aparecida opowiedziała policji, jak pewnego dnia zdenerwowany José uklęknął przed kobietą i ze łzami w oczach przyznał, że to on odpowiada za tę serię zabójstw.
Jednocześnie Bezerra zagroził, że jeśli jego kochanka wyjawi komuś ten sekret, to zamorduje jej córki.
Z relacji Aparecidy, partnerki José Bezerra, wynika, że po tym jak mężczyzna przyznał się do serii zbrodni, zaczął szydzić z działań policji. Przechwalał się, że nieudolne służby nigdy go nie złapią, że ma wszystko pod kontrolą. Kobieta zeznała, że mieszkali blisko miejsc, w którym doszło do pierwszych zabójstw. José często wracał do domu w ubrudzonych ubraniach. Obdarowywał swoją kobietę drogimi prezentami. Dopiero później uświadomiła sobie, skąd pochodziły te kosztowności.
Zastraszona kobieta nie dopytywała o szczegóły, bo potwór z dzielnicy Morumbi zagroził, że utnie jej język. Aparecida nie mogła już znieść życia z seryjnym zabójcą. Poprosiła go w końcu, aby ją również zamordował. Po kradzieży biżuterii z rezydencji w São Paulo w październiku 1970 roku José Bezerra zapadł się pod ziemię. Stał się jednym z najbardziej poszukiwanych przestępców w Brazylii, a jego podobizna znalazła się na czołówkach bardzo wielu gazet.
Ten seryjny morderca uciekł do Guanabary. Tam mieszkała jego siostra i znienawidzona matka. Bezerra, podający się za Gilberto José Oliveira, został w końcu aresztowany. W więzieniu usiłował popełnić samobójstwo.
José Paz Bezerra podczas procesu przyznał się do aż 24 morderstw, ale śledczy byli w stanie udowodnić mu 7 zabójstw. Potwór z Morumbi opowiadał przed sądem, że uwodził swoje ofiary zwykle osobistym urokiem i urodą. Ostatecznie Bezerra został skazany na 100 lat więzienia. Brazylijska gazeta Diario da Noite dotarła do Marii Paz, matki José. Kobieta powiedziała reporterowi: czasami czuję przerażenie na myśl, że to ja sprowadziłam na świat tego potwora.
Według specjalistów, którzy badali seryjnego mordercę, on odczuwał obsesyjną nienawiść wobec kobiet, która spowodowana była zachowaniem w dzieciństwie właśnie jego matki. José Paz Bezerra, z zasądzonych 100 lat, zgodnie z brazylijską konstytucją, odsiedział maksymalną długość wyroku, czyli 30 lat. Wyszedł na wolność w 2001 roku. W jednym z wywiadów zapewniał, że jest już innym, zresocjalizowanym człowiekiem. Jeśli nadal żyje, ma obecnie 80 lat. Wspomniany wywiad zakończył apelem: Matki, dbajcie o swoje dzieci.
Sceny zbrodni w RMF FM.